Wiadomo, szału nie ma, ale myślę, że to wygląda, to wnętrze jak na 23 lata wygląda całkiem znośnie. Po tym moim odświeżeniu jest lepiej. Fotele pomalowałem. Te angole okropne, ten jest angol, wiadomo, bo tu Anglik siedział gruby, to gorzej wyszedł, a tak to chyba jest lepiej. No. Nie ma szału, ale też chyba nie ma zdrady. Jeszcze muszę kierę dokończyć. Tak wyglądają boczki. Tu jakiś syf. Halo. O, zabieram.